Zapraszam do obejrzenia tutorialu, w którym pokażę, jak w systemie Finder Online przedstawić szczegóły przebiegu pojazdu oraz jak wyświetlić trasę pojazdu na mapie. Historia pojazdu dostępna jest na zakładce monitorowania. Ponowne kliknięcie wybranego już wcześniej pojazdu, dwuklik na wybranym obiekcie bądź kliknięcie w strzałkę na początku wiersza spowoduje wyświetlenie podsumowania zawierającego informację o długości trasy, o czasie postoju i czasie jazdy oraz o godzinie i miejscu rozpoczęcia i zakończenia trasy w wybranym dniu. Kliknięcie przycisku Pokaż historię na mapie spowoduje wyświetlenie trasy pokonanej przez pojazd. Obok przycisku rysowania historii dostępne są opcje wyświetlania trasy na mapie. Domyślnie zaznaczona jest opcja trasa, która oznacza wyświetlenie linii łączącej wszystkie pozycje przesłane przez pojazd. Dodatkowo można wyświetlić miejsca postoju, miejsca tankowań, przekroczeń prędkości oraz miejsca, w których nastąpiła aktywacja jednego z wejść urządzenia monitorującego. Przesunięcie kursora myszki nad wyświetlany na mapie punkt trasy powoduje wyświetlenie informacji dotyczących wskazanej pozycji. Najechanie kursorem myszki na podsumowanie w tabeli podświetla na mapie całą trasę pokonaną w danym dniu i powoduje oznaczenie początku tej trasy flagą z napisem Start oraz oznaczenie końca trasy flagą z szachownicą. Kliknięcie w wiersz z podsumowaniem skutkuje rozwinięciem tego podsumowania i wyświetleniem informacji o wszystkich odcinkach przebytych w wybranym dniu. Przesunięcie kursora myszki nad wiersz z jazdą podświetla na mapie wskazany odcinek. Początek wybranego odcinka oznaczany jest zieloną flagą, natomiast jego koniec czerwoną. Kliknięcie w wiersz z jazdą powoduje z kolei rozwinięcie szczegółów wybranego odcinka i wyświetlenie informacji o pozycjach zebranych dla danego odcinka trasy. Kliknięcie w wybraną pozycję na liście skutkuje oznaczeniem wybranego miejsca na mapie i wyświetleniem na niej szczegółowych informacji dotyczących wskazanej pozycji. Ponieważ na ogół ilość pozycji przesyłana przez pojazd jest znaczna, tabela z pozycjami jest stronicowana. Aby wyświetlić dalsze zdarzenia, należy przewijać kolejne strony z pozycjami. Z powodu dużej ilości pozycji również nie wszystkie one są jednocześnie wyświetlane na mapie. Ilość pozycji jest dostosowywana do skali mapy. Dlatego też wraz ze zmianą skali pojawiają się bądź znikają pozycje na trasie przejazdu. Aby ukryć historię na mapie, należy wyłączyć przycisk wyświetlający historię. Przycisk ten jest automatycznie wyłączany po rozwinięciu szczegółów trasy dla kolejnego pojazdu. Kliknięcie w wiersza z rozwiniętymi szczegółami odcinków bądź trasy zwija szczegółowe informacje. Ukrycie szczegółów trasy danego pojazdu następuje również po rozwinięciu historii kolejnego pojazdu.
Domyślnie wybrany jest bieżący dzień, można jednak wyświetlić historię dla innych dni. W celu zmiany daty wystarczy wskazać wybrany dzień na kalendarzu. Możliwe jest również wyświetlenie historii z kilku dni jednocześnie. W tym celu należy wskazać na kalendarzu pierwszy dzień i nie puszczając przycisku myszy przeciągnąć kursor do ostatniego dnia wybranego okresu. Należy przy tym pamiętać, że im większy zakres wybierzemy, tym więcej danych musi zostać pobranych z serwera. Zwłaszcza przy rysowaniu trasy na mapie może powodować to znaczne wydłużenie czasu oczekiwania na dane. Również im więcej danych będzie jednocześnie wyświetlanych, tym mapa i historia będą mniej czytelne. Należy zwrócić uwagę na to, że po zmianie pojazdu wybrany wcześniej zakres dat pozostaje niezmieniony. Jeśli chcemy powrócić do wyświetlania bieżącego dnia, należy datę zmienić ręcznie. Funkcjonalność wyświetlania szczegółów trasy w tabeli i na mapie służy do analizy tras i przebiegów pojedynczych pojazdów i krótkich okresów. Do analizy danych większej ilości pojazdów bądź dłuższych okresów służą raporty logistyczne oraz statystyczne. Funkcjonalności te zostaną omówione w oddzielnych tutorialach, do obejrzenia których zapraszam. Tymczasem dziękuję bardzo za uwagę.